Cześć, hej, czołem, witajcie, ja nazywam się xComandosikPL, witam i zapraszam was na kolejny part z serii Przygody z Margonem. Jak widzicie, jestem zanurzony e, po głowę, e, właściwie do głowy jestem zanurzony w bardzo ciepłym źródełku, przed chwilą właśnie kąpałem się. E, no i mm, patrzę, dżiny mi przeszkadzają, więc mówię, e, muszę ich mm, szybko przegonić. Przegoniłem ich szybko i mogłem rozpocząć e, właściwie dzisiejszy film. Dzisiejszy film będzie opierał się głównie na dobijaniu praktycznie tego sto ósmego poziomu, e, które zajęło mi naprawdę dużo czasu, gdyż nie wiem, jak śledzicie mój profil, jak e, mój aktualny, mm, ja w jakim czasie wbijam levele, no to trochę to jednak ustało, były święta, był trochę czas wolny, ale na ten czas wolny nie poświęcam jedynie Margonem, wie, wiecie, jest jeszcze dużo innych fajnych rzeczy, nie tylko ta gra. Więc tak, dzisiaj zajmiemy się... E, Zajmiemy się mumiami. Drugi będzie to jakby druga część e, wyprawy na mumię, czy jak to tam nazwę, jeszcze później zobaczę. E, oraz pokażę wam jeszcze na końcu, to będzie taki naprawdę totalny epizod, e, czyli e, ten quest dzienny, ale to naprawdę będzie totalny epizod trwający kilk-, kilkaset sekund, może tam kilkadziesiąt sekund naprawdę. Chociaż wiem, że będzie to trwało kilkaset sekund, bo ja zawsze tak mam, że jak coś wykonuję, to muszę to przedłużyć, trochę pogadać sobie jeszcze o niczym, ale chyba to jest lepsze, bo filmy, filmy moje przez to do-, dużo dłużej, e, trwają niż powinny normalnie trwać. Jak widzicie, jesteśmy na e, mumiach, e, tak, jesteśmy na mumiach, naprawdę dzisiaj tutaj dużo ludzi mi przeszkadzało tam w dobijaniu tych trzydziestu czy dwudziestu procent. Mm, to miałem kilka walk, jedną walkę wygrałem, drugą niestety przegrałem. A to takim totalnym fartem, czasami te walki tym tropicielem mi wychodzą dobrze, o dziwo dobrze, nie spodziewałem się tak łatwej wygranej, a czasami idzie tak słabo, że kurczę, nie wiem, jakieś kombo łowca mi wali i nie wiem, w ogóle ginę, nie wiadomo skąd. E, było coś takiego, też miałem przed chwilą takie przypadki, że kurde, mówię, tak dobrze sobie dawałem radę na tych mumiach, a teraz czemu tak, czemu tak łatwo padam na tych antycznych wojownikach? Trzech nie mogę rozwalić, a wcześniej trzech to kościłem, tak może dwadzieścia procent mi już zostawało. Z dwoma przegrałem. Mówię, kurde, mam te błogosławieństwo, te dokładnie, rycerska mm, osłona. Mówię, kurde, fajne błogosławieństwo, dużo życia dodaje. Mówię, czemu tak źle na nim idzie? Dobra, mówię, dobra, zmieniam to błogosławieństwo. Mam tego jeszcze sporo, więc mogę się spobawić, szczerze mówiąc. No i założyłem sobie ten, e, krwawą siłę, te heroiczne błogosławieństwo. Może nie, on nie dodaje życia, ale dodaje przywracanie życia, co również jest bardzo ważne. Wydaje mi się, że nawet, że ważniejsze niż to jednorazowo te sześćset życia dodane przez ten, przez to unikatowe błogosławieństwo. Teraz to już jest typ mikstura, więc nie wiem, czy bo, błogosławieństwo może zostać miksturę, mam, te, mam miksturę, mam teraz mówić. Nie, żartuję sobie oczywiście. Będę nadal mówił błogosławieństwo.
Ech, tutaj mam sporo tych błogosławieństw. Mm, zawsze miałem tak, że jakoś te błogosławieństwa czasami niepotrze-, bez potrzeby tak oszczędzałem. Tutaj możemy sobie tego gościa ustawić na minutnik. On się przyda wiedzieć, kiedy się zrespi. Zrespi się dokładnie za piętnaście minut trzydzieści siedem sekund w tym momencie, czyli troszeczkę trzeba na niego poczekać. No ale warto na niego poczekać, bo lot z nie, loty z niego są o dziwo bardzo ciekawe. Tutaj widzicie, sobie z nimi poradzę, mogę dać już na aut-, automatyczną walkę. Tutaj powiem wam szczerze, że z mumii trochę ciężko jest się wzbogacić, bo w porównaniu do innych ekspowisk, jakoś nie wiem, na tej postaci mi dość, w porównaniu do innych moich przygód, jakoś na tej postaci chodzi mi o takie jednorazowe loty, e, z expem, jakoś mi to słabo ogólnie idzie. Nie wiem, jeszcze chyba nie wylotałem żadnego heroiku z elity drugiej, a mam sto siódmy level, ale za to wylotałem dwa heroiki, e, z elit, które też sprzedałem za fajną, fajną sumę, chyba dwa, dwa itemy po dwadzieścia milionów, czyli naprawdę ciekawie. No i tak ogólnie mi chodzi, że takie na przykład widzicie, takie śmieci i coś takiego mi jakoś mało tego ogólnie wylatuje, ale mumie chyba są takie, że tutaj nie ma co liczyć na zbyt duży zarobek. Ogólnie X P mi się szczerze mówiąc tak trochę średnio na razie, bo może miałem z dwa trzy ekspowiska R M, coś takiego, chociaż na R M i tak dużo nie ekspiłem, gdzie można było zarobić i się nie ekspiło tak naprawdę po kosztach. Po kosztach, czyli chodzi mi o to, że my musieliśmy wydawać swoją kasę zaoszczędzoną na miksy i takie, e, różne duperele, żeby móc, e, po prostu ekspić na tym ekspowisku. No widzicie, trochę za-, zacząłem film, jak miałem już dużo wbite, więc spokojnie sobie trochę poekspimy. Niekoniecznie może do tego, niekoniecznie może do tego, e, sto ósmego poziomu, tam może pięć sześć procent sobie jeszcze wbijemy. Ogólnie nie wiem, czy z mumii trze-, część trzecią będę nagrywał, bo szczerze mówiąc już ten temat jest już tych mumii dość oklepany i nie ma tutaj więc co więcej pokazywać, chyba że coś mi się przypomni, wynajmę jakąś drobnostkę, co warto, warto się z wami podzielić, tam zrobię może jakiś osobny materiał o tym. No dzisiaj widzicie, uzbierałem już dwanaście jajek, e, czyli naprawdę mam, mam ogromną szansę, żeby jakiś item zrobić. Planuję szczerze mówiąc zrobić dwa itemy. E, nie wiem, dwa itemy, czy dam radę, bo wiem, że ogólnie z tych questów dziennych, e, i tych czterech jajek ogólnie da się zrobić jeden item cały, ale tam miałem chyba zaliczkę dziesięciu jajek, tam nie wiem, czy sześciu, chyba wypadło mi z loterii coś takiego. Tutaj mamy kolejnego z, e, seta, mamy kolejnego seta. Dobra, tutaj damy mu trzy płonące strzały i będzie po nim. O, już myślałem, że coś ciekawego, bo takie, takie coś ogólnie z niego, z niego ogólnie rzadko jak walczę z nim, to w ogóle coś się pojawia. Myślałem, że teraz coś się pojawi, to coś bardziej sensownego, ale Widzimy niestety lot bardzo, bardzo mizerny, tak bym to określił. Tutaj może sobie zaatakuję tego chodzące truchło. On jest jednak dość dobry, wbrew pozorom, w porównaniu do tej pradawnej mumii. Te pra-, nie wiem, moim zdaniem te pra-, cztery pradawne, trzy pradawne mumie to jest siła jednego chodzącego truchła, coś takiego. Tak bym nawet porównywał. Bo naprawdę pokonuje takich trzech pradawnych mumii, one nic nie robią, a ta elita cholerna mi tak zżera te, te życie. Zobaczcie na przykład, czekajcie, zaraz porównamy sobie ich ataki, tutaj zaraz dojdą, tutaj tego może wykończę, bo taki jest mizerniak trochę. Dobra, tego, tego, za tego się teraz wezmę. Jakiś krytyk fajny, dobra. Tutaj zobaczcie, unik, no jeszcze jeden cios. No widzicie, jednak coś tam zadaje. Teraz po dwa tysiące ma te swoje takie niebezpieczne krytyki, czasami po dwadzieścia do trzydziestu procent. Em, ja na razie mam na-, mało życia, bo sobie mm, zmieniłem pierścień z tego zwykłego żabiego szczęścia na pierścień heroiczny. No i szczerze wam powiem, że ten heroiczny to nie jest jakiś wow, ale zmiana, bo to żabie szczęście jest dość dobre. To żabie szczęście jest takie, mm, może bar-, do bardziej przemyślanego ekwipunku. Ja miałem wcześniej, mm, chyba przywracania co turę, bodajże miałem, e, osiemset, miałem tysiąc sto dziewięć chyba. O, sto ósmy level, jak super. E, sto dziewięć teraz mam, wam powiem, leczenia co turę siedemset sześćdziesiąt jeden, czyli też nie jest tak najgorzej, nie spadło mi tak strasznie. No, dzień, wiadomo, dzięki błogosławieństwie, bez błogosławieństwa bym miał oczywiście tego troszeczkę mniej. Dobra, sto ósmy level wbiliśmy, ale nie będę na tym prze-, pozost-, przestawał, bo materiał nie było dość długo filmu, raczej długo, no nie było prześwięta filmu, chyba przed świętami ostatni był film. Mm, co na ostatnim filmie my robiliśmy? Chyba jakiegoś questa. Szczerze mówiąc już, eh, nie pamiętam, kurczę. Tych filmów tak dużo już mi się udało dla was nagrać, to chyba około będzie teraz dwieście trzydzieści filmu, czyli naprawdę sporo, sporo produkcji na moim kanale się już ukazało. Więc trochę jednak <laughs> czasu na to poświęciłem, ale patrzę na innych ludzi, na przykład widziałem ostatnio gościu, też kręci jakieś let's playe, nie wiadomo, tak, z takich poszczególnych gier, nie wiem, nawet z takich z dwa tysiące ósmego, siódmego roku, takich bardzo małych znanych, mało znanych produkcji i tam widzę, ma, nie wiem, tysiąc filmów, ma, ma dwustu widzów, ja mówię, kurde, ja, ale naprawdę, nie wiem, no może nie nagrywa tych filmów jakichś tam nie wiadomo jakiej jakości, z nie wiadomo jak dobrym komentarzem, no ale kurde, tysiąc filmów, gościu tyle się stara, to wrzuca, ma tak mało, mało odsłon, bo powiem wam szczerze, naprawdę, jeśli mm, chcecie nagrywać na YouTubie gry typu, nie wiem, e, Far Cry, FIFA, no nie wiem, e, wyścigi jakieś, Call of Duty, Battlefield, musicie liczyć się z tym, że później mm, pliki będą dość dużo zajmowały, a co za tym idzie, jeśli macie trochę słabszy internet, to może nie to, że na przykład ja mam internet, nie mam szybkiego mega internetu takiego, że wiecie, tylko że ja mam po prostu taki internet, e, Że jest ustalony transfer i na przykład tam do czterech mega, cztery mega i ten cztery mega jest. Bo często na przykład tak niektórzy robią taki cyfrowy Polsat, daję przykład na przykład, daję przykład na przykład, <laughs> bardzo szlachetne, e, że tam niby jest do stu pięćdziesięciu mega. Ja osobiście mam te, ten, e, cyfrowy Polsat L T E i powiem wam szczerze, że to naprawdę jest dla mnie trochę, trochę oszukane hasło reklamowe, bo też się nastawiam, wow, sto pięćdziesiąt mega, to jest jednak... Wiedziałem o tym wcześniej oczywiście. To musicie pamiętać, że to jest do stu pięćdziesięciu mega i to tak naprawdę wbiłem sobie na speed test i pokazało mi na przykład, e, pokazało mi na przykład trzydzieści dwa mega, e, szybkość, a niby ma być do stu, do stu pięćdziesięciu i to naprawdę sto pięćdziesiąt to nie wiem, gdzie mieli taką prędkość, chyba przy jakiś, e, przy jakimś mega, chyba w antenie na całą Polskę tego cyfrowego Polsatu, internetu, bo to kurde <laughs> tak lecą mm, w mm, <laughs> takie, teraz taka cenzura powinna być, no ale jej nie będzie, bo <laughs> sa, sa, sam ją wyraziłem. Dobra, jest już te pięć procent, ale to nie jest, nie jest powód, żeby kończyć ten film. Dopiero jest ile dziesięć minut nagrania, co to jest w porównaniu do moich wcześniejszych produkcji, kiedy nagrywałem filmy, kurczę, po, po cztery, nie, po cztery godziny to nie, chyba trzy godziny nagrałem film, pamiętam mój najbardziej popularny film. Śmieję się, że chyba naj, jak najdłuższy to najbardziej popularny, ale tutaj może być duże szczęście i Chalcedon niebios nam wylota. Dzisiaj mi trzy Chalcedony na niebios wyleciały. No ciekawe, ciekawie. Teraz już dwa zużyłem, bo miałem tutaj zatargi z jednym graczem, który napisał tak chamsko do mnie. E, mm, pierw napisał won, a później do mnie dziś leciał i napisał dead. <laughs> Więc kurde, widzicie tutaj tych dwóch antycznych wojowników. No oni są porównywalni bardzo tego chro-, chodzące truchło. To nie jest duża, du-, du-, większa różnica, tam jednego poziomu to, e, nie jest naprawdę dużo. Tutaj z tego może wylecieć nam talizman, ale niestety nie wyleciał. Jedno, <laughs> jedno zaprzecza drugiemu, że może wylecieć, ale no niestety tym razem nam się nie poszczęściło, nie poszczęściło, tym razem ten talizman nie wyleciał. Więc kiedy nagrywam ten film, jest już, e, poniedziałek, poniedziałek, kurczę, lany poniedziałek tak naprawdę, mm, godzina, e, X X X X, <laughs> e, godzina wieczorna, tak, ten, to, tak, tak te święta można powiedzieć dość bardzo codziennej atmosferze, e, minęły, tak mi się wydaje. Klan mi się co? Ten gościu napisał? <laughs> O Jezu. <laughs> Jak to kiedyś ktoś powiedział, <laughs> proteza nie wybiera. <laughs> W kilku przykładach mógłbym to... A. No, no.
Jak <laughs> taka cięta riposta, proteza nie wybiera, jak ktoś tam coś się wywróci czy coś. Mm, taka cięta riposta naprawdę bardzo, <laughs> bardzo przejmująca. Mm, więc może wam opowiem trochę o czymś niezwiązanym z, z moim ekspieniem, bo widzicie, że idzie to dość dobrze, dość dobrze. Z takim naprawdę dwukrotnym podkreśleniem dość, bo no idzie tak trochę średnio. Te ogólnie mumie to takie w miarę dość dobre ekspowisko, ale takie bardzo takie mulące. Szczerze mówiąc, to się strasznie mi fajnie ekspiło na miśkach. Zawsze tam lubię wracać. Na świecie prywatnym pamiętam, że zawsze tam ekspiłem i zawsze mi się tam super ekspiło, bo tego jest blisko koło siebie. Ogólnie na mumiach jest dużo bardzo stworów, to muszę przyznać, że stworów tutaj nie brakuje, ale są kurczę oni porobieni w różnych takich odstępach, że tutaj jest daleko do tego, tutaj do tego trzeba przejść, tutaj, tutaj zabić jakiegoś tam słabszego stworka i trochę się na to czasu traci, a na takich miśkach są fajne, duże grupy. Te stwory nie są dobre, nie są, nie są tak mocne, o nie są mocne, bo tam praktycznie ekspimy, ekspimy nie praktycznie, tylko ekspimy na zwykłych potworach, które nie zabierają nam mało, które zabierają nam mało życia. Oczywiście jeśli macie tam osiemdziesiąty któryś level, to zabierają wam dużo życia, padacie na nich, no ale jeśli macie taki dziewięćdziesiąty piąty, to naprawdę idzie tam już sensownie, można walić wszystko na auto praktycznie. Oprócz tej tam pięcioosobowej grupki. Tutaj widzicie niestety unik na płonącej strzale. Tutaj mogę się z nim trochę pobawić, bo on te krytyki ma jednak kurczę wkurzające. Umie przywalić takiego krytyka za trzy K, a trzy K w moim porównaniu to jest wow, mam poniżej dziesięciu tysięcy życia. Miałem wcześniej prawie jedenaście, teraz mam poniżej dziesięciu. Muszę chyba dodać sobie sprawność fizyczną troszeczkę tych punkcików, bo widzę, że to mi troszeczkę ucieka. Dobra, pozabijamy sobie te pajączki. Mm, może jeden, jeszcze jeden Chalcedon Niebios, nie obraziłbym się. No, co mogę jeszcze powiedzieć? E, ta loteria, no co była, co widzieliście, te moje losy, to wszystko. No uważam, że była dość udana, nie było tak najgorzej. Mm, nie było tak najgorzej, tam te e, maskotki mi wyleciały, no tam w depozycie są chyba kiedyś... O, widzicie te spojrzenie faraonów, to jest chyba jakiś zwykły item. O kurde. Myślałem, że coś sensowniejszego. Nie, kojarzyłem to ogólnie, ale, ale, ale... O, słoneczny naszyjnik Ra, coś super, chociaż mi się troszeczkę zwróci za miksy czy coś takie, widzicie te itemy. Może są troszeczkę warte, bo sześćdziesiąt cztery tysiące, trzydzieści trzy tysiące, wow, kolejny, kolejny naszyjnik. Ten naszyjnik, powiem szczerze, nie jest aż taki strasznie słaby. Go można wystawić może na aukcji. Nie wiem, raczej na świecie zwykłym to nie, ale tam na prywatnym czy coś to może jak ktoś szybko expi, tam mało rzeczy jest na aukcjach, może mo można było go wystawić.
Chociaż wiecie, z łukiem też nie każdy musi chodzić przecież w unikatach i heroikach i legendach. No dobra, widzicie, takie niebezpieczne te ciosy są na trzydzieści procent, jak mówiłem. To takie niebezpieczne to jest, ale wydaje mi się, że mam dość dużą przewagę nad nim. trzydzieści sześć procent ma jedenaście, dobra, teraz powinienem go skończyć, zadać mu ostateczny cios. Eee, no i dobra, skończyłem go, teraz dwóch zostało. Z nimi to nigdy nie wiadomo, z tymi elitami, kurczę, jak teraz mam mniej życia, przez to, że mam ten pierścień heroiczny i to wszystko, a to mam więcej innych cech, ale mniej życia. No zabierz szczęście jednak dodaję chyba tam półtora tysiąca życia, to włożyłem do depozytu już ten item, nie wiem, nie chce mi się trzymać, muszę porobić porządek. W tej torbie ja mam taki, nie wiem, sentyment czasami, że zostawiam sobie, e, w torbach itemy, których w tym momencie nie potrzebuję. Zaraz sobie zrobimy tak, że trochę jeszcze sobie poekspimy na tych mumiach, tam może pierwszą mapkę trochę powybijamy. E, steleportujemy się na... Steleportujemy się, e, do Tuni, posprzedaję te rzeczy, bo muszę poczyścić te torby. Chociaż i tak już zrobiłem mały porządek, już mam praktycznie depozyt zawalony rzeczami, a chyba zrobię kiedyś film taki mały, mały mm, remament. Dobrze to powiedziałem? Chyba tak. Remament to się robi w sklepie czy coś, no nie wiem, zrobię takie porządki, jak kiedyś ktoś zrobił, pamiętam, czyszczenie depozytu. Szkoda, że w tym depozycie nie mam jakichś tam heroików czy coś i to wtedy tak szlachetnie wystawiam na aukcję. Te heroiki na filmie, tak wow, wow, jakie fajne heroiki, sekty warte po jeden milion. <laughs> Jest dobrze. Aj kurde, dużo się nawet w ten weekend wy-, wydarzyło. Nie wiem, czy oglądaliście, e, interesujecie się ogólnie takim, można powiedzieć, hip-hopem albo coś takiego, e, sztukami walki, takimi różnymi rzeczami. Nie wiem, czy słyszeliście może o takim gościu, <laughs> e, Pio-, o Piotru Witczaku z M M A Poznań, A Session Combat, elitarne Stowarzyszenie Sztuk Walk w Poznaniu. <laughs> Słyszeliście o czymś takim? No to była też gala taka Night of Champions, e, w Poznaniu w sobotę. No i tam walczył, walczyła gwiazda polskiego M M A, <laughs> e, która niestety przegrała walkę przez, e, swoją kontuzję. No tak trochę się zastanawiam, czy jak ktoś ma na przykład kontuzję, dość taką poważną kontuzję, czy jest sens do, ogólnie do walki wychodzić? No nie wiem, wydaje mi się, że raczej jak ktoś ma kontuzję, ja sam jestem zawodnikiem, em, walczę na różnych, e, galach na razie amatorskich, takich jak Alma, Amatorska Liga M M A. No i wydaje mi się, że jednak z takimi dość ciężkimi kontuzjami Może z taką mniejszą kontuzją na taką e, amatorską galę, e, tak zawody, to bym może wyszedł do walki, ale wydaje mi się, że jak jestem pod taką presją ludzi na przykład i ze środowiska M M A, to wydaje mi się, że tą walkę trzeba dać bardzo dobrą i ją wygrać. No jak wie się, że ma dość mm, miażdżącą kontuzję, która jakby e, ogranicza nas w dużym stopniu, to raczej chyba wydaje mi się, że wyjście do walki w takiej sytuacji jest dość, mm, dość głupotą. Ja ostatnio też dość, dość nieciekawie, bo w dość, em, w dość dziwnych okolicznościach również złapałem kontuzję. Teraz byłem przez praktycznie dwa tygodnie wykluczony ogólnie z treningów. Wykluczony to może nie, ostatnio e, ćwiczyłem, ale odczuwałem właśnie dość duży ból i mówię właśnie jutro jeszcze, jutro, bo jutro jest normalny dzień, ale ja mam wolne. E, wow, mam wolne, bo jeszcze ten cały tydzień mam wolnego. Mm. No i tak, nie to, że się, nie to, że ja tam nie chcę do szkoły i się wagaruję, no ale, posta-, ale po prostu mnie w szkole tak jakoś e, wypada. Dobra, nałożymy sobie te strzały centaurów, teraz może z innej beczki będziemy trochę atakować. No nie wiem, dobijemy sobie, nie wiem, do piętnastu procent czy do ilu. Tutaj widzę, set się przed chwilą zrespił. Zaraz może pójdę sobie go do końca wybić. Ach, no i, no i, no i. Tak, tak, tak ogólnie było, no i kontuzja ogólnie ciężka sprawa, trzeba ogólnie pamiętać, że trzeba zrobić dobrą rozgrzewkę przed, przed kimkolwiek ruchem, bo można w głupi sposób po prostu się nabawić dość ciężkiego urazu. A ten uraz polegał u mnie na tym, że mm, przy, przy, jak to powiedzieć, dla takiego mniej rozgarniętego, nie rozgarniętego, nie o to chodzi, tylko dla takiego, który nie ma pojęcia, o czym mówię. O, mnie wyrzuciło z gry. Mm. A jak na przykład wiecie, jak wchodzi się w nogi, to to jest zejście zapaśnicze w nogi. Na przykład przy takim zejściu niestety trochę źle zszedłem na nogę. Może to było spowodowane tym, że ktoś taki jakby czasami ktoś pierwszy raz przychodzi na trening i rzuca się go od razu na, na głęboką wodę, żeby zro-, poprowadził rozgrzewkę. No i ta osoba niestety zrobi taką rozgrzewkę za słabą troszeczkę, no i nie do końca się da rozgrzać. No i później taki uraz mi niestety wyszedł. Myślałem, że na drugi dzień będzie dobrze, ale na drugi dzień było gorzej, że nogą nie mogłem praktycznie ruszać, nie mogłem chodzić, no i jeden dzień poleżałem w domu, na drugi dzień nie było zbyt dobrze, no i tak się ciągnie, kurczę, do tej pory, już drugi tydzień. No dobra, nie rozmawiajmy o moim życiu, nie rozmawiajmy o tym, co się u mnie dzieje, <laughs> porozmawiajmy o tym, co się dzieje w grze, bo to pewnie teraz na, was najbardziej interesuje. No idzie dość dobrze, szczerze mówiąc, dwanaście procent, no jak tu jest wolny ten ekspowisko, to tak, mm, tak w miarę okej idzie. No wiadomo, trzeba się liczyć z tym, że jak już macie większy poziom, em, dobijanie kolejnych, e, jeśli macie wyż-, wy-, wyższy poziom, dobijanie kolejnych będzie już niestety coraz cieńsze, nie coraz lżejsze.
No i trzeba się z tym liczyć ogólnie. Ja pamiętam, jak level dwa dni się, dwa dni dobijałem i jakoś nie płakałem. E, a jak to, jak dużo, dużo się grało, to na przykład jeden dzień, w jeden dzień jeden level to i tak była duża zaliczka. No i teraz to tak wygląda. Turkus. Teraz zastanawiam się może nad jakąś elitą drugą. Tutaj szkoda, musiał ku-, dużo kupić losów na loterię czy coś. Dużo wydać, żeby mm, móc mieć szansę zrobić sobie jeszcze kilka itemów. Tutaj widzę sto czternaście tancerz ostrzy, czyli chyba powoli będę się zwijał z tego ekspowiska, tylko sobie tego seta jeszcze ubiję. Dobra, teleportujemy się na kwieciste przejście. Nie ma co tam świrować za bardzo. Uciekać, czy zabić dwa, dwa stwory, jeszcze bym, jeszcze bym jakoś ten gościu dopadł. No i bym niepotrzebnie sobie zginął. A po co ginąć? Lepiej żyć. <laughs> Każdy chce żyć, nie chce nie ginąć. Dobra, sprzedajemy sobie te słoneczne naszyjniki, piaskowe rękawice, rzeczy, które nam się zupełnie nie przydadzą. To możemy oddać już tutaj. To nie wiem, to, ta kula jest naprawdę mało warta. No nie wiem, czy zostawić ją, czy nie. Czy liczyć na tam pięćdziesiąt tysięcy więcej. Dobra, sprzedam ją, bo ona i tak jest za przeproszeniem gówno warta, a miejsce w torbie tylko zajmuje. No jest dużo rzeczy, które miejsce w torbie zajmują, na przykład takie gówniane strzały, które są praktycznie już wykorzystane. To jest fajne, fajne błogosławieństwo, muszę powiedzieć. Błogosławieństwo Jastrzębia, dość ciekawe. Tutaj jeszcze mm, muszę się podzielić was, z wam, z wami jedną informacją, gdyż udało mi się zakupić e, szkarłatną opaskę Manticory na sto dwudziesty trzeci level za jedenaście milionów. Nie wiem, czy to jest dobry interes. No wiem, no wiem, nie będę ukrywał, mi się wydaje, że to, to, to była dobra cena. No ale nie wiem, jeśli wy macie, e, jakąś opinię na ten temat, możecie ją wyrazić oczywiście w komentarzu. Postaram się przeczytać, postaram się odpowiedzieć. Czyli bardzo pozytywnie. Naprawdę bardzo, bardzo pozytywnie. Dobra, kupimy te miksy za te dwieście tysięcy. Niech będę miał na przyszłość. Tutaj widzimy strzały, kurde, no, grać tropicielem to jest naprawdę duży wydatek. Strzały, miksy. Kurde. Mówię, powtarzam, to nie są tanie rzeczy granie postaciami <laughs> z daleka, bo jednak obciąża nas koszt kupienia strzał. No ale tak chyba bez strzału grać postacią z daleka to takie mało realistyczne, szczerze mówiąc, by było. Chyba dość spoko, że są te strzały i nie jest tak najgorzej. Dobra, tutaj zaraz pójdziemy sobie do Karkhan. E, ja zaraz pozbieram te itemy, po-, poszukam tych królików, e, do tego questa dziennego. Nie chcę mi się teraz na filmie pokazywać, bo to jednak jest latania za tymi zajączkami. Albo jak się zdenerwuję i nie będzie mi się chciało latać, to kupię sobie po prostu z aukcji tam za dwanaście tysięcy jedno jajko i, i będzie po zabawie. Dobra, okej, już jestem, dałem, jestem naprawdę szlachetnym człowiekiem. Dałem, dałem zarobić tam komuś, który tam wystawił te kraszanki, kupiłem je w dobrej cenie, więc jestem z siebie zadowolony.
<laughs> Jest naprawdę dobrze. Tutaj idziemy sobie już do tego miasteczka. No nie wiem, wydaje mi się, że ten quest dzienny jest naprawdę fajny w tym roku, bo nie jest trudny. <laughs> Zobaczcie, co ten <laughs> gość napisał. Ten Jexi. Dasz jeden M, biedny <laughs> jestem bardzo. <laughs> Kurczę. Czekajcie, co mu takiego w miarę mądrego odpisać. O, tutaj widzę, widzę, jestem strasznie bogaty tutaj monetami już od razu szastam, jak ktoś mówi, szastam forsą. Dasz jeden M. Ba, e, jestem bardzo biedny. Na co tak? Na co, na co on tak potrzebuje, jestem ciekawy. Dobra, tutaj Lisa Barens, tutaj Unii pomagamy jej. Oczywiście rozpoczęto, tu widzicie taki ciężki quest. trzy kropka dwa k doświadczenia, pięć punktów honoru, oczywiście jedno jajeczko. E, mamy trzynaście złotych, mamy trzynaście złotych jajek, mam pięćdziesiąt M, mam pięćdziesiąt M, bo mnie okradli. E, jakiś gościu, nie wiem, ten Jexi pisze, że chce pożyczyć jeden milion, bo ma pięćdziesiąt milionów aktualnie, bo go okradli, czyli bardzo, <laughs> bardzo chyba się z nim nie, roz-, nie zrozumieliśmy. Albo nie wiem, chce, chce mnie coś wkręcić. No więc dobra, jesteśmy sobie tutaj, e, może tatankę jedną zabijemy, bo tutaj mnie zdenerwowała. <laughs> E, no i co, wydaje mi się, że to, to by było na tyle. E, mam nadzieję, że fajnie ze mną spędziliście razem ten czas, że w miarę odci-, że nie w miarę, że zajebisty był odcinek i wam się podobało i jest dobrze ogólnie. E, nie będę tutaj kończył, ale <laughs> Be-, be-, znaczy, zrobić coś takiego. Mogę skończyć, ale młodzi za, za, zamknijcie uszy. Uwaga, otwieram trzy, trzysta siedemdziesiątą dziewiątą naradę wodzów i administracji terenowej. To jeszcze jest quest, ale on jest nieaktualny. Wydaje mi się, że od jutra będą już wchodziły normalnie questy, bo wiadomo, że były święta i też administracja musi tam chwilę odpocząć od siedzenia w fotelach i opierdzielania się. <laughs> Nie, żartuję. Ciężka pra-, praca popłaca, jak to niektórzy mówią, więc dzięki za obejrzenie. Mm, trzymajcie się do kolejnych produkcji. Narka.